Już po raz piąty w gminie Działdowo zorganizowane zostały bale karnawałowe dla dzieci. Za każdym razem oprócz odwiedzin Świętego Mikołaja przygotowywana jest mega atrakcja. W tym roku był to znany z telewizji Pan Buźka.
Styczeń w gminie Działdowo to już tradycja. Organizowany jest bal taki karnawałowo-mikołajkowy. Organizujemy go już po raz piąty. Zawsze zdarza się tak, że no musimy to robić w dwóch, trzech szkołach ze względu na, powiem tak, logistycznie, żeby, żeby to lepiej było, żeby mieli rodzice, dzieci lepiej dojechać. Łatwiej logistycznie byłoby mnie czy moim pracownikom zrobić to w jednej szkole, no ale też musimy patrzeć na mieszkańców, na dzieci, żeby też mieli w jakiś sposób możliwość i dosyć blisko dojechania, dlatego w tym roku organizujemy to. W tej chwili jesteśmy dzisiaj w Uzdowie, dzień wcześniej był Księży Dwór i jeszcze jutro, jutro taki bal organizujemy w miejscowości w szkole podstawowej w Burkacie. Zakupiliśmy ponad dziewięćset paczek, więc co roku pada, pada rekord. Paczki są finansowane przez, przez gminę Działdowo. Zresztą to, co oprócz tych paczek, oprócz Mikołaja, to zawsze staramy się kogoś zaprosić, aby, aby zainteresować dzieci. W tym roku e, przyjechał pan Buźka, znany, znany z telewizji, z T V N-u. E, jestem już prawie po, po takich e, dwóch e, balach karnawałowych. Twierdzę, że e, trafiliśmy w gusta dzieci. Myślę, że i rodzicom, i są, są bardzo, bardzo zadowoleni. Oczywiście organizatorem to jest, to jest gmina Działdowo, ale, ale tu y, gro roboty wykonuje pani dyrektor ze swoimi y, pracownikami z Biblioteki Centrum y, Kultury, ale też chciałbym od razu przy okazji podziękować wszystkim dyrektorom, wszystkim nauczycielom za, za przygotowanie tych sal, y, ale również też włączyli się w tym roku bardzo fajnie y, ochotnicy O S P z kilku jednostek, gdzie od początku do końca pilnują parkingów i, i, i takiego, żeby, żeby nic się nie stało wokół szkoły, ale też, też tu mamy zagwarantowane bezpieczeństwo w postaci medyków, którzy, którzy dbają o zdrowie naszych dzieci. Ja mam nadzieję, że patrząc na, na, na dzieci, na rodziców, że na razie im się to tak bardzo spodobało, bo jestem, jestem po dwóch e, takich balach. E, recenzje na, na mediach społecznościowych są e, dosyć, dosyć takie e, pozytywne, więc e, mam nadzieję, że trafiliśmy, trafiliśmy w gusta e, tych dzieci. Ale też oprócz tego jeszcze chciałem nadmienić, że, że jest kamera trzysta sześćdziesiąt, e, która się cieszy też dużym powodzeniem, ale również wybieramy na każdym balu królową i króla każdego balu.
Zabawy było co niemiara, a frekwencja jak zwykle na maksa. Do zobaczenia za rok.